Proszę Państwa, gdzieś w Bałkanach odbywa się emocjonujący hol. Peter, nie, nie złaź. A po co? Zaraz będzie gładki.
Chodź tu.
Piotr tutaj tarmosi zwierzęcia. Dobry, dobry. No i teraz go płytko do góry i łychą do tego. Musimy łyżki przerobić, bo jest za duży nurt. Pokaż go tutaj pięknie do monitoringu. Jest, tam się przewraca. O, tak, ładna rybeczka. Taka z 60 gram, 600 gram tuszy. Życzysz sobie wzięcie, czy sam go bierzesz? Proszę bardzo. Daj go tutaj, daj go tutaj na tym moim zwolnieniu. Ostra walka. Trwa już pół godziny.
Paweł, pokaż, jak to się robi na
Nie, nie, bo pozbieram, ty spłoszysz resztę. Dawaj go tutaj, nie, daj, stój tu. No, jak już kolega Paweł się za niego weźmie, to już nie ma żadnych szans. Skończyły się teraz pływania, walki i tak dalej. Uuu, i pomszy. Ładna rybka. Daj go tu, chodź. Chodź na stół operacyjny. Piotr. Jest. I będzie operacja, operacja.